Bo jutro na antybiotyki. Dzisiaj mi lekarz
Hejka, hejka na moim kanale. Yy, po kilku latach, po nie wiem, po rok chyba nie nagrywałam na doda. I jestem na serwerze jeden osiemnaście, ale na jednoosobowym.
Weźmie chyba że chcesz, to na telefon, bo tam telefon
Jeśli ktoś chce mnie dodać chętnie, chętnie, tylko muszę dać I P. Yy, no, te wiecie, a dobra, ja już jestem aktywna, yy, bo słuchajcie, nagrywam, ale tak. Miałam okazję jechać na trampoliny, coś tam, ale nie chciałam, bo się bałam, że słabo mi będzie i
Właśnie się na pewno powinno otworzyć, a magazyn, jak ja pamiętam, ja to zmieniałem do dziewiętnastej, to tak jest osiemnastej.
że będzie mi serio słabo.
Tak.
A nie chciałam tak, no to musiałam jakoś wytrzymać.
No ale tak a jutro najwyżej trzeba Robertowi powiedzieć, żeby wszystko, no zresztą no jutro musi wszystko wyłączyć, bo w piątek jest wolny.
A! Jezu, no serio? Słuchajcie, ja nie mam nic.
No, musi ręcznie wszystko to wyłączyć.
Muszę lecieć, czekajcie. Muszę, słuchajcie, bo ja sobie robię tak, że ja jestem na drzewie i się czekam tam.
Tak, ręcznie.
Tylko ja muszę wejść na drzewo jakoś i tam do, poczekać. To jak ja to zrobię? Pytanie. Dobra, mam. Yy, po prostu yy, zapraszam was na teamspeak luferek kropka p l, bo tam możecie gadać ze mną oraz z ekipą S C P, a wiem, że mnie ogląda bardzo dużo osób z S C P. I że tak się nic nie stanie. Dobra, mówię tam wysoko, może mnie zombie nie dopadnie. A ja wam śpiewam piosenkę świąteczną. <clears throat> Pora już świąt, wszystko już gotowe, choinka jest oraz prezenty, wszyscy się cieszą oraz dorośli, bo Wigilię czas zacząć. No, podoba wam się i dzisiaj może jeszcze wam nagram odcinek świąteczny, znaczy piosenkę świąteczną. Mam nadzieję, że wam się podoba. Yy, co tu możemy porobić? Noc już jest, a ja nie mam łóżka. Dobra, jestem. Dobra, nie wiem, co mam teraz robić. Patrzcie, śnieg tu jest. Oj, a ja no i źle zrobiłam. Nie mogę tu być. Czemu? O nie. Nie, to mnie zabije ktoś. Kto? Yy, zombie?
Słuchajcie, ja mówię, że tu jest zombie, zombiaki są. No to sobie ona dajcie łapki w górę. Eee, gdzie możecie ze mną pogadać, to jest yy, teamspeak i Discord. Możecie ze mną tylko tam gadać. I czy wy też, czy wy już macie choinkę i czy się cieszycie się, że za dwa dni są święta? Za dwa dni tak, dwa dni. Widzicie, jak to szybko minęło, ja tu sobie posprzątam. O, słuchajcie, tu mam, to jest chyba choinka, nie wiem, słuchajcie. To jest taka, słuchajcie, mała choinka. Od tego to pobieramy i nie... O nie. Zombie, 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 pomoc. Oj, patrzcie. O nie. Znów. To lisek.
Ma podobne jak to. Nie, ale się jej mama gdzieś ostatnio byli na jakiś temat rodziny, na wegaństwa, na Jurkę tak jak mordowany. No, mówił, nie gościu kapował z alkoholem.
Słuchajcie, schowałam się przed tym zombie. I musimy jednak do...
Mam ostatnio od przyjaciółki, co nie? I tak jak ma ziemię, to ma to na ziemię.
E, widzieliście?
Zdjęli później z, z witryny się z cukiereczkami rozpała, z drzwiami.
Tu był zombie i zniknął mi. O, nie mam. Ja muszę, słuchajcie, poczekać, gdy będzie rano, żeby nie było, a ja muszę wziąć piosenkę, żeby muszę do do końca. Eee, jak to było? Tak. Już pora świąt, wszystko gotowe, choinka jest oraz prezenty, wszyscy się cieszą oraz dorośli, bo prezenty zawsze są najlepsze.
A której robisz naleśniki? A które naleśniki robisz?
Mikołaj jedzie, Mikołaj jedzie, w górę i w dół.
Tak, której?
Dzieci się cieszą, a my nagrywamy dla was odcinki, żebyście mieli co oglądać święta. No, macie odcinek, macie, macie odcinek na te święta. I to jest to zombie. Oj. Aj, dobra, bo to co, bo ja się tu chowam, no to ja się tu jeszcze schowam, żeby nie było, że nie ma. O, to jest zombie, tylko ja muszę tu być. To słuchajcie, zombie i ja muszę tu być, żeby mnie ej, nie zauważyli. Bo mi to, to nie to, że mi to zrobił, ale wiecie.
Jeśli ktoś chce ze mną gadać i ze mną zagrać, to zapraszam na teamspeak luferek kropka p l. Na poczekanie, to jak coś? Poczekajcie. Wiecie? Yy. Jeśli zapomniecie, zapraszam na, y, macie tutaj, zapraszam na teamspeak luferek kropka p l, zobaczcie na czacie. Y, I w opisie będziecie się mieli, jak się to nazywa. Y, jeśli nie wiecie, jak włączać albo jak pobrać, to zapraszam na mój drugi odcinek na kanale. Mój drugi odcinek na kanale, tam pokazywałam, jak się wchodzi na TeamSpeaka, bo nie miałam pomysłu później, jak nie miałam pomysłu, jak co nagrywać, a później tak mi się rozwijał. Ja na, na, sprawdzimy, czy na, bo nikt mi, nikt, po prostu nikt, e, po prostu nikt, e, po prostu nikt, po prostu, po prostu nikt e, nie zadawał mi pytań na, na Instagramie. Sprawdzimy, czy na Instagramie ktoś mi zadał pytanie, pytania, bo było tam, kto mi zada pytanie na YouTube, a nie miałam pomysłu, co mam nagrywać w ogóle, bo, bo. I po prostu nie mam pomysłu, co nagrywać, a nikt, że mi nikt nie zadaje pytania, to co ja mam na to poradzić? Słuchajcie, dam to o co chodzi i nie wiecie, kto zobaczy. To w ogóle wiecie, kto zobaczy. Ja nie umiem tego zauważać. Jo. Yy, I jeśli lubicie takie odcinki świąteczne, to dajcie łapkę w górę. Czy wy wierzycie w tego Mikołaja? Znowu, bo tam ktoś jest. Ciemno jest, tego ja się chowam tutaj do mojego domku udawanego. No. I teraz co mamy tu? O, jasno się robi, to znaczy, że zaraz będzie jasno, ja tu podejdę. Co robi? O, no. O, i patrzcie, jak tu ładnie. Jeśli nie trzy osoby nie, myślałam. Patrzcie, jak ładnie. To tak yy, ale czerwono jest.
No wiecie. I chciałabym podziękować za sześćdziesiąt cztery subskrybentów. Wczoraj było sześćdziesiąt dwa, dzisiaj jest sześćdziesiąt cztery. Wow, jak wy to robicie w ogóle? Nie mogę uwierzyć. Co wy, co wy po prostu robicie tutaj? To jest jakieś niesamowite. Jesteście serio niesamowici, ja nie kłamię. Wow. Oj. Tutaj, tutaj, nie, czekaj, tutaj, tutaj, tutaj. Wiecie, czekam, o, ja już robi jasno, patrzcie. Jak wiedziemy, bo tutaj nic, nic zombie nie ma. Bo będę mogę już to. Patrzcie, kiedy to robię, może lepiej. O, o, jasno jest, słuchajcie. Patrzcie, lisek. To mój domek był. <laughs> Dobra. Jasno jest, to tylko my możemy zejść, bo tutaj nikt nie będzie i tutaj jest śnieg, tylko tutaj dokopimy se. Ale śniegu tak nie mamy, ale możemy se drogę zrobić, żeby się poślizgnąć. Dobra, i gdzie se pójdziemy? Pamiętajcie, że ja mam Discorda i możecie ze mną pogadać, jeśli chcecie. To od razu mówię, żeby nie było. I kto ma z was dany miał?
Nie będziesz tego wrzucała, nie?
Jestem. Yy, czekajcie, bo tutaj. I napiszcie w komentarzach, jeśli będą otwarte, czy chcecie, żebym wróciła na kanał wreszcie po świętach albo na święta. To was, słuchajcie, prezent i wyzwanie. Zadanie. Macie mi napisać na Instagramie albo na YouTubie w komentarzach, jak będzie otwarte. Jak będzie zamknięte, to na Instagramie, czy chcecie, żebym wróciła na kanał, bo były głosy na tak. I to jest was prezent na święta. Od dzisiaj wrócę na kanał. Dopiero po świętach. Teraz tak odcinek na święta, a, a kolejny, oj, kolejny, kolejny odcinek będzie dopiero, yy, dopiero, Do pi... nie, czekajcie. Dopiero po świętach, tak. Dopiero po świętach będzie kolejny odcinek. Żebyśmy, żebym ja mogła coś odpocząć, a wiecie, że od, do tej pracy trzeba mieć motywację i siłę, żeby będę wam nagrywać. Cieszcie się, że ja w ogóle dzisiaj nagrałam odcinek, bo postanowiłam, że ani, nigdy, nigdy nie było odcinka takiego specjalnego, a jeśli chcecie, żebym były społeczność otwarta, to musicie mi dobić tysiąc subskrypcji, żebym mogła mieć społeczność otwartą wreszcie. I pouczyć się, jak się to robi.
Jak to, to ten
O, dwadzieścia patyku mam. Po co mi te tyle?
tak się bo
Słuchajcie, ja muszę coś
może myślę, że bardziej
zrobić.
zabieg jeśli idzie do roboty, nie?
O, o, tu jest coś, jakaś jaskinia.
No, jak nie pójdzie do roboty, to chyba tylko zarobi, nie? Nie to problem. A Sylwester nie ma to się matki potrzeby, to tylko wyjść jutro ręcznie yy, w roku, bo się schowali, nie? No, załatwimy to na telefon. Spokojnie. To jest do tego. Także tylko nie pojechali.
Co?
Ale mi też nie dobrze.
Utonął. A ja utonął? Co? Niemożliwe. Oj, już się zginę. Na Discorda zapraszam. Ja właśnie dzisiaj utworzę grupę e, dla widzów i będziecie mogli ze mną pogadać. Na teamspeak kropka p l coś tam, tylko jeszcze mogli. No chodź, no chodź, świnko, ja ci więcej do krzywdy, ja chcę tylko jedzonka. Ja jestem głodna, no dawaj.
Tak, tak,
Jak się, no, patrzcie, świnka mi ucieka. O. Dobra, bo ta świnka ze mną nie współpracuje. Weź potem schowam.
dobra, no to już
Aha, można, dobra. Dobra, świnka.
No dobra, no wiesz, że więcej nie piję.
O nie, wilk.
Ja już więcej nie piję. Jestem ciężko.
Aha, wilk tak nic nie robi. O, róże sobie zabiorę. To czemu nie? Robię to przez wilka. Ups. Mogłam nic innego nie robić. A! No to moja wina. Te wilki są jakieś niedopłacowane. <laughs> Dobra, gdzie lecimy? Bo ja lubię zawsze taki śnieg jakiś. I tyle śniegu. O, dynie? To nie robi Halloween. Ktoś tu się pomylił. Ktoś się tu pomylił, ktoś się tu pomylił. O, jaskinia. Co tam jest? Sprawdzamy, mówię jakieś ciekawe rzeczy. Aaa!
O! Jak zawsze tak się dzieje. Poziomowe na górę. Zobaczmy, co jest na górze.
Martyna.
Może coś ciekawego. A, nie, jednak nie. <laughs> Oj.
A może zacząć z wycinaniem Ja ten kierownik ze mnie koniec, ale powiedział, że jak mam antybiotyk, to będę lepiej. Tak wojna i poleczyła i kupiła. Wziąłem.
Tam są wilki chyba. To jest wilk? Tak, to jest wilk, tylko ja tutaj słuchajcie nie będę. Tu jest ta lawa i myślę, do niej nie pójść, ale słuchajcie, bo tu jest. Teraz trzeba sprawdzić, jak to zrobić, słuchajcie.
Do na tyle
E, wysoko jest. E, no, tak, wysoko jest.
Bo fajnie.
Ja mam pomysł, słuchajcie, patrzcie. Tu jest to, jak to zrobimy i to, to będziemy mogli tu wejść i później tam wejść i tak dookoła wejść. Albo tak. Tylko tu mamy się i tu, a tu takich nie ma. No, sprawdźmy, może się uda. Oj, nie udał się. Hm. Można tak pięć? Nie można. Gdzie to było, słuchajcie, wy jak pamiętacie? Gdzie to było? Chyba nie. Czekajcie, bo ja tutaj... O, nie zadziała. To nie zadziałało. Ym, tutaj, tutaj i tutaj się szło. Oj. No słuchajcie, wiecie co? Ja chyba już kończę na dzisiaj ten odcinek, bo ja jeszcze mam to zadanie. A wiecie, co to znaczy? Eee, ja z wami się widzę no tak na święta, po, po, po świętach, nie wiem jak się jeszcze. Ale mam tu plany na odcinki, będzie quizy, będzie bardzo dużo rzeczy. Mam nadzieję, że rzeczy, które ja wymyśliłam, będą podobają wam się. To możecie mi dobić bardzo dużo subskrybentów i dziękuję. Bardzo też jesteście lepszy. Życzę wam yy, miłych, życzę wam miłych, spokojnych świąt, żebyście żyli Żebyście, żebyście żyli, żebyście żyli długo, żebyście spędzili to z rodziną, e, żebyście byli dobrzy, żebyście ucieszyli się, żebyście, żebyście, żebyście ucieszyli się, żebyście ucieszyli się z prezentów waszych wymarzonych, które macie. Mam nadzieję, że już macie choinki. Jak nie macie, to ubierzcie, nie wiem, jutro, dzisiaj. Bo jest to ostatni dzień do ubrania choinki, albo niektórzy to w Wigilię robią. Mamy nadzieję, że się widzimy po świętach. Bo jest na święta, po świętach. Po świętach to znaczy po Wigilii. Po Wigiliach czy coś. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Że ta piosenka, którą ja wam zaśpiewałam, to też wam się spodobała. Zapraszam na Discorda, bo dzisiaj założę dla was chętnie. Zapraszam od razu na teamspeaka luferek kropka p l, gdzie możecie spotka- pogadać ze mną oraz z ekipą S C P, jak w ogóle to są widzowie, ja wiem, że to są widzowie ekipy S C P, a tego y, oraz zapraszam, bo tam też ja jestem i to możecie ze mną gadać, ale to ja, słuchajcie, tam rzadko, o tylko możecie ze mną gadać tak o, od godziny e, szesnasta, siedemnasta godzina, no to od szesnastej, siedemnastej możecie ze mną pogadać. Ja na TeamSpeaku, słuchajcie, jestem bardzo, bardzo rzadko, bo ja nie mam czasu na TeamSpeaku, żeby gadać, ale e, będę zawsze na TeamSpeaku, będę sprawdzała, czy w ogóle dostałam jakąś wiadomość od was, czy w ogóle. Lekcje na live. Jezus. Dzisiaj lekcję skończyłam o czternastej jakieś tam, a tak naprawdę w, do, w szkole to mam do piętnastej piętnaście, a na zdalnych mam trzy, wczoraj miałam sześć, dzisiaj miałam cztery lekcje na zdalnych. I życzę wam spokojnych, wesołych świąt, żebyście spędzili to z rodziną, żebyście śpiewali kolędy i żebyście wrócili do szkoły albo na zdalne. Zdrowi. Przepraszam. I żebyście to spędzili bardzo fajnie, uśmiechnięci i ucieszone, ucieszeni, ucieszeni i inni. Życzę wam spokojnych świąt. Ja się z wami żegnam i widzimy się po świętach albo szybciej. To bye! Wesołych świąt wam, wiecie. Wesołych świąt, pa.